Uroczystą mszą świętą w Niedzielę Wielkanocną pieczętujemy obchody i przeżywanie uroczystości męki, śmierci i zmartwychwstania naszego Pana. Pragnę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Niechaj zmartwychwstały Pan oświeca wszystkie ścieżki waszego życia. Niech je odmienia. Niech będzie błogosławieństwem każdy wasz dzień, Jego błogosławieństwem. Niech wprowadzi w wasze życie wiele światła, światła płynącego z tajemnicy pustego grobu. Niechaj wam błogosławi zmartwychwstały Chrystus. Wierzymy w to, że nasz Pan Jezus prawdziwie zmartwychwstał. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Chrystus surrexit, vere surrexit, alleluja. Radujmy się i weselmy tą prawdą w całym świecie, który w dniu dzisiejszym wspólnie raduje się i przeżywa święto Zmartwychwstania Pańskiego. Pragnę również przy tej okazji podziękować wszystkim kapłanom, którzy przez cały okres Wielkiego Postu tak bardzo mocno angażowali się w przepowiadanie Słowa Bożego, w niesienie Ewangelii do każdego zakątku świata, tam gdzie jesteśmy, tam gdzie Pan nas posłał. Za przeprowadzone rekolekcje wielkopostne, za godziny spędzone przy eucharystycznym stole, za przygotowanie swoich kaplic, świątyń do najpiękniejszego przeżycia tajemnic Triduum Sacrum i dzisiejszej uroczystości. Za to wszystko, drodzy bracia, składam wam w imieniu naszego Pana serdeczne podziękowania. Chcę również w sposób szczególny docenić i podziękować Was, drodzy bracia Grzegorzu, Jakubie, którzy poprzez swoje zaangażowanie tak bardzo upiększyliście nasze przeżywanie Świętego Triduum i dzisiejszej uroczystości. Chcę podziękować księdzu Kazimierzowi, który jest tutaj od kilku lat ze mną w kaplicy seminaryjnej, w kaplicy Najświętszego Sakramentu, tutaj przy kurii biskupiej, sprawując swoją posługę duszpasterską. Księże Kazimierzu, bardzo Ci dziękuję za Twoje zaangażowanie i pracę na co dzień, ale w sposób szczególny właśnie wtedy, kiedy przeżywamy te uroczystości w sposób niezwykły.
Siostry i bracia, radosnych świąt, słonecznych świąt, mimo że za oknem w niektórych rejonach naszej ojczyzny śnieg, pogoda nie dopisała, powiedzielibyśmy, ale dopisała nam pogoda ducha. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Pozostajmy z tą prawdą i nieśmy ją do wszystkich naszych rodzin. Witając się dzisiaj i przez najbliższe dni, witajmy się właśnie tym pozdrowieniem. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy.